Witam. Dawno nie było filmów o kostkach, także stwierdziłem, że zrobię i zrobimy dzisiaj sobie pięć moich najtrudniejszych kostek Rubika, jakie mam w kolekcji, których nie umiem ułożyć. <clears throat> I co, zaczynamy z pierwszą kostką. I dobra. No to tutaj mam Square One, nie umiem go układać. Kiedyś się za to wziąłem. Sam jestem w stanie doprowadzić do tego, że kostka no, jest w swojej postaci, tak? Bo ta kostka zmienia kształty, ale kiedyś próbowałem się nauczyć, ale tam był jeden taki algorytm, który właśnie sprawiał mi trudność, jak obracałeś chyba na dolnej warstwie chyba, żeby było już dobrze. Strzelam, że później jakbym się tego nauczył, to już byłoby z górki, aczkolwiek ja dalej czas tego nie umiem, ale nie jest mi jakoś tym źle, po prostu nie umiem układać square'a. A to jest takie coś, że po prostu sobie pokręcić dla zabawy, dla czasami i tyle. Jeszcze jak zobaczyłem kiedyś anotację, jak to wygląda, no to czy tam przykładowe algorytmy, no to się złapałem za głowę, że jak to wygląda. Wiem, że to nie jest najtrudniejsza kostka, kiedyś taka uchodziła, ale no cóż mam powiedzieć, no. Square'a nie umiem układać i <clears throat> na razie jakoś nie planuję się uczyć. Teraz coś takiego, wydaje mi się, że najtrudniejszego, tak teoretycznie, bo jest to Sudoku Cube. Generalnie z tą kostką jest też taki problem, że to jest kostka zrobiona z stricte z tych kostek kostkowych, że tak powiem. No generalnie działa to chyba takie połączenie kostki Rubika i Sudoku. Generalnie jakoś tak, ile Sudoku układać umiem, kostkę Rubika oczywiście też. Tak połączenie tego i tego to jest naprawdę koszmar, ja nawet nie wiem, jak się mam tutaj sugerować. I tak, tutaj jedynka, tutaj co mam trójkę dać. Tak zrobił. I tu jeszcze siódemka i szóstka ewentualnie bym tutaj wymienił. Na przykład tutaj o ósemkę. Tu już nie ma dziewiątki, a tu jest znowu szóstka, czyli tu musiałbym dać znowu jakąś, nie wiem, czwórkę czy coś. A to zrobię tu. Też zapominam, że to była ta ściana i zaczynam robić gdzieś indziej coś i idzie to ciężko, natomiast wydaje mi się, że nie, nie jest to takie aż, może nie jest to aż takie trudne, ale no dla osób, które nie wiedzą, jak działa Sudoku, może być ciężko. Ale taka kostka w sumie do kolekcji też jest spoko i tyle. Gear Pyraminx i to jest kostka, której ja umiem układać i w ogóle to jest kostka, której ja się boję układać, bo raz mnie tak spróbowała, że chyba dwa miesiące się męczyłem, żeby ją poskładać dobrze. I teraz znowu ją pomieszałem i potrafię dojść do tego. Jestem w stanie dojść do momentu, w którym e, po prostu dobrze mieszam, ale w pewnym momencie zatrzymuje się coś i no, idzie wszystko w złą stronę. Między innymi o tutaj.
Można tym kręcić, można się tym bawić, ale jakoś, no to jest taka do zabawy, tak, żeby zająć czymś chwilę czasu i, i tyle. A, tak bardzo mi się podoba ta kostka, no jest fajna, na pewno, na pewno jest ciekawa, jak się ją włączyło, w, jak to się mówi, wyjęło z pudełka, ale kiedyś próbowałem się jej nauczyć, aczkolwiek no, no jest problem. Jakbyście się w ogóle zastanawiali, to Mruk zrobił poradnik do tej kostki. Do tych dziwniejszych ja się uczyłem, bo tak samo do Pyraminxa cztery na cztery się uczyłem od Mruka właśnie. Teraz chyba kostka, którą mam najdłużej w kolekcji, najmniej ją umiem, czyli to jest właśnie Quadricopter. I ona jest tak w połowie ułożona, bo tak, byłem w stanie dojść do tego, jak mniej więcej zrobić tutaj to. Nie wiem jak, bo ja to chyba ostatnio raz miałem w... chyba jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc no dużo o tym mówić, że to siedzi i zbiera kurz. Ale wygląda super kostka. Nie wiem, jak to obracać, nie wiem, jak umiem pozamieniać to coś, żeby nic nie popsuć. Oglądałem chyba poradnik u George'a, ale jakoś średnio mi to idzie. Szukałem innych. Myślałem jeszcze o poradniku na, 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 na przykład na angielskim YouTubie poszukać. Może tam byłoby to lepiej pokazane, w sumie może tak samo. No ale nie wiem, no jakoś tak też, ale tak naprawdę ta kostka jest taka fajna i tak fajnie wygląda, że ciężko jest tutaj coś, jeszcze jest, dochodzi tutaj jumbling. To też jest naprawdę ciężka sytuacja i, i bez jumblingu kostka jest podobno prostsza, a jak dojdzie do jumbling, to jest już naprawdę średnio. Hmm. Tyle. I ostatnia kostka, to też jest kostka, która mi się rozwaliła, jest to Moyu Moyan Evil Eye. Składanie tej kostki też nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy. I tutaj generalnie jest problem taki, bo o ile te krawędzie jestem w stanie ułożyć, tak te środki to jest jakaś masakra i naprawdę nie wiem, co mam układać, żeby się gdzieś nie popsuło. Niby oglądałem też poradniki, ale tam w sumie była tylko porada, żeby układać właśnie permutacją U, jakoś tak to, to łączyć, ale tak naprawdę czy to coś pomoże, to nie wiem, bo tutaj o, tutaj coś zrobię takiego, tutaj się coś psuje, a tutaj nie wiem, no też ja mam chyba cierpliwość już do takich, do, do kostek jak kiedyś, żeby po prostu przysiąść i się nauczyć. No ale czy zrobimy, no. No i, ale, fajne, ale też fajnie ta kostka wygląda. Generalnie plus tych kostek jest taki, że dają fajny vibe na półce. Choć w moim przypadku w gablotce, jak stoją, pokażę wam jeszcze wszystkie. Czyli Moyu Moyan Evil Eye, Quadricopter, Jill Pyraminx, Square One i Sudoku Cube. I to byłoby chyba tyle, taki szybki filmik. Elo.